People are investing billions of dollars.
Ludzie inwestują miliardy dolarów. Nie muszą, jeśli zainwestują kilka godzin dziennie.
They don't have to. If they invest a couple of hours a day, we can make them live a full life.
Możemy sprawić, że będą żyć pełnią życia. Jeśli chcesz, możesz eksperymentować.
If you want to experiment, you can experiment. You will see the level of alertness in the system, you will notice it in your experience.
Zobaczycie poziom czujności w swoim systemie. Sami tego doświadczycie na sobie, ale dzieje się to na poziomie komórkowym.
But it is happening at the cellular level. Your cellular age will almost remain stagnant for a long period of time.
Wasz wiek komórkowy pozostanie prawie w stagnacji przez długi okres czasu. Każda istota ludzka jest do tego zdolna, przy pewnym prostym zwróceniu uwagi na podstawowe rzeczy.
Every human being is capable of this with some simple attention to fundamental things.
Mam na myśli to, że ludzie mają dostęp do wszystkiego w kwestii odżywiania.
This means they have a whole choice of nourishment. They can eat the best food, but no, they will eat the worst food because commercial forces will decide what you eat.
Mogą jeść najlepsze jedzenie, ale będą jeść najgorsze jedzenie, ponieważ siły komercyjne będą decydować o tym, co wybiorą.
That means if you eat one thing and put another thing which works opposite to that, then in your system there is a war.
Oznacza to, że jeśli jesz jeden rodzaj jedzenia i wkładasz inny, który działa przeciwnie do tego pierwszego, to w twoim organizmie zaczyna się wojna.
Food is considered a very basic level of reception.
Jedzenie jest uważane za bardzo podstawowy poziom odbioru.
How we receive food, what we receive is very important.
To, w jaki sposób odbieramy jedzenie, które otrzymujemy, jest bardzo ważne.
Today, what are we receiving?
Jak widzicie, społeczeństwa stają się coraz bardziej zamożne,
Right now, as you see societies get more and more affluent, they start eating worse and worse food.
a zaczynają jeść coraz gorsze jedzenie.
What a rural person in India would not touch, very sophisticated cities are eating that kind of food.
Takie, którego nie zjadłby rolnik w Indiach. W bardzo rozwiniętych miastach jedzą właśnie w taki sposób.
When I say that kind of food, almost anything that Western societies are using today are a minimum 30 to 60 days old.
Mam na myśli jedzenie, które spożywane są przez społeczeństwa zachodnie. Ten rodzaj pożywienia ma od 30 do 60 dni.
In yoga, their food is classified as sattva, rajas and tamas.
W kulturze jogi jedzenie jest klasyfikowane jako sartv, ridges i tomas.
Tamas means inertia.
Tomas uważane jest za najmniej pożądane, ponieważ w organizmie powoduje bezwład.
If you eat anything which has tamas, inertia will come in your system. Inertia does not mean you just become lazy.
Bezwład nie oznacza tylko, że stajesz się leniwy.
Inertia means certain things slow down. Certain things means essentially regeneration of the system slows down.
Oznacza także, że spowalniane są naturalne procesy regeneracji ciała.
Today you know that
Może to mieć negatywny wpływ na mózg i jego zdolność do regeneracji neuronów, co jest kluczowe dla utrzymania funkcji poznawczych przez całe życie.
neuronal regeneration is one of the most important aspect of keeping your brain reasonably functional throughout your life. If you are consuming foods which are tamasic or causes inertia in the general function of the system, in the energetic process of who you are, then you will see cognition levels slowly will go down over a period of time.
Jeśli spożywacie jedzenie, które powoduje bezwład w ogólnej funkcji waszego organizmu oraz w energetycznym procesie tego, kim jesteście, wtedy zobaczycie, że poziomy poznawcze powoli będą zwalnić.
Because everybody understands this.
Wszyscy tego doświadczają.
This is why they're drinking cups and cups of Coca-Cola or coffee or alcohol or something else, because they know they need to balance that.
To dlatego piją kawę, Coca-Colę, alkohol i energetyki, ponieważ wiedzą, że muszą to zrównoważyć.
So this kind of balance is a very rudimentary way of balancing your system, that you're putting wrong things and then you're trying to correct it with right things.
Więc ten rodzaj równowagi jest bardzo zgubnym sposobem równoważenia waszego systemu. Wprowadzacie złe rzeczy, a potem próbujecie to skorygować niby właściwymi.
The highest number of antacids in the world, nearly 60% of the world's antacids are sold in America, the most affluent population on the planet.
Największa liczba leków zobojętniających sok żołądkowy sprzedawanych jest w Ameryce. To najbogatsze społeczeństwo na świecie.
This means they have a whole choice of nourishment.
Mają dostęp i mogą jeść najlepsze pożywienie, ale niestety często decydują się na najgorsze jedzenie, ponieważ to siły komercyjne decydują, co kupują.
They can eat the best food, but no, they will eat the worst food because commercial forces will decide what you eat. You cannot eat consciously anymore what you want to eat.
Nie jesteśmy już w stanie świadomie wybierać, co chcemy jeść.
Just I'm saying, if Everything becomes fresh food. In the yogic culture, if you cook something, the maximum time in which you can eat it is 1.5 hours, 90 minutes.
W kulturze jogi wszystko jest świeże. Jeśli coś ugotujesz, maksymalny czas, w którym można to zjeść, to 1,5 godziny. Maksymalnie w 90 minut powinno się zjeść posiłek.
Before that, you should have eaten the food. After that, we won't touch the food because it has started gathering tamas, inertia will begin to happen.
Po tym czasie nie jemy już tego, ponieważ zaczyna się ono psuć i powoduje bezwład.
If you want to experiment, you can experiment.
Jeśli chcesz, możesz to sprawdzić i eksperymentować.
Eat something very fresh for 1 week, eat something which is processed and kept for 1 month, 2 months and then eat it.
Jedz świeże, nieprzetworzone posiłki przez tydzień, a następnego tygodnia zjedz coś, co jest przetworzone i posiada długą datą ważności.
You will see the level of alertness in the system, you will notice it in your experience.
Od razu zobaczycie różnicę po tym, jak będzie reagował wasz organizm.
But it is happening at the cellular level, it is happening in terms of, we call this ojas.
Ale dzieje się to na poziomie komórkowym. Nazywamy to ojas.
There is no English word for that.
Nie ma na to angielskiego słowa.
If you create sufficient ojas, which is a non-physical dimension of energy, if every cell in your body is wrapped in this, believe me, your aging process is almost will not progress.
Jeśli stworzysz wystarczająco ojas, które jest niematerialnym wymiarem energii, i jeśli każda komórka w twoim ciele jest tym otoczona, uwierzcie mi, wasze procesy starzenia prawie nie będą postępować.
Your cellular age will almost remain stagnant for a long period of time.
Wasz wiek komórkowy niemal pozostanie w stagnacji przez długi okres czasu.
Some of the tests they have done on me and <laughs> they are saying that my cellular age is 25.
Niektóre z testów, które mi robiono, mówią, że mój wiek komórkowy to 25 lat. No cóż, nadal jestem jak 25-latek.
Well, I still am like 25, I'm maintaining the same level of activity, I'm maintaining the same weight, same everything.
Zachowuję taki sam poziom aktywności i utrzymuję tę samą wagę.
This is not some miracle.
To nie jest jakiś cud.
Every human being is capable of this with some simple attention to fundamentals.
Każdy człowiek jest w stanie tego dokonać, zwracając uwagę na podstawowe rzeczy.
Going further in terms of food, there is something called as Viruddha Ahara.
Rozważając dalej na temat jedzenia, istnieje coś, co nazywa się Wiruda Ahara.
That means if you eat one thing and put another thing which works opposite to that, then in your system there is a war.
Oznacza to, że jeśli zjesz jedną rzecz i włożysz inną, która działa przeciwnie do niej, to w twoim organizmie rozpocznie się wojna.
You know, digestive process is largely between acids and alkalines and all this stuff.
Mam na myśli procesy trawienne, głównie między kwasami, zasadami i wszystkimi tymi innymi rzeczami.
In the yogic culture, food should not remain in your stomach bag for more than 2.5 hours.
Według kultury jogicznej jedzenie nie powinno pozostawać w żołądku dłużej niż 2,5 godziny.
Within 2.5 hours, you should have moved out, you must be feeling empty stomach.
W ciągu 2,5 godziny powinieneś opróżnić żołądek.
Hunger will not come, empty stomach will come, and that is good.
Nie będziesz odczuwał głodu, lecz pusty żołądek.
We want our stomach to be always empty because in an empty stomach, everything works well.
I to będzie dla ciebie dobre. Chcemy, aby nasz żołądek był zawsze pusty, ponieważ w pustym żołądku wszystko działa dobrze.
And the colon health is something that's completely neglected today.
Następna sprawa. Zdrowie jelit jest całkowicie ignorowane dzisiaj.
If you do not keep your colon clean, keeping your mind in a balanced state is very, very difficult.
Jeśli nie będziesz utrzymywał czystych jelit, trudno będzie utrzymać równowagę w diecie.
So in Ayurveda and Siddha, first thing, if you say anything, you are having sleepless nights, you are having disturbed something, mild, any kind of psychological problems, first thing is purging.
Dlatego w Ayurvedzie i Siddha pierwszą rzeczą, na którą zwraca się uwagę przy problemach z bezsennością lub jakichkolwiek problemach z psychiką, jest oczyszczenie organizmu i jelit.
Purge the system, clean the colon, suddenly you feel little balanced.
Wtedy poczujesz się lepiej.
So in the yoga center, the day starts with a small marble-sized ball of neem and turmeric.
Dlatego w ośrodku jogi dzień zaczyna się od małej kulki miodły indyjskiej z kurkumą.
There are many aspects to this,
Istnieje wiele aspektów, jaki to ma wpływ na twój układ pokarmowy.
of what impact it has on your system. One immediate thing it will do is, it will keep your alimentary tract clean.
Jedną z rzeczy, które zrobi natychmiastowo, jest utrzymanie czystości twojego przewodu pokarmowego.
When we say clean, this is a region, this whole digestive process is a region where you have maximum amount of other life.
Kiedy mówię czysty, chodzi mi o to, że jest to obszar, w którym znajduje się najwięcej innego życia.
So within this alimentary tract, there are a whole host of microorganisms.
W tym całym układzie zamieszkuje cała masa mikroorganizmów.
Many of them have turned friendly to us.
Wiele z nich jest dla nas przyjaznych.
We are living because of them, we are able to digest food because of them.
Dzięki nim żyjemy i jesteśmy w stanie trawić jedzenie.
Many, many functions in the body happen because of them.
Odpowiadają za wiele procesów zachodzących w naszym ciele.
But still there are many who are harmful to us.
Ale nadal są tacy, którzy nam szkodzą.
The uniqueness of neem, especially when it is taken along with turmeric, if these two things go together, largely those things which are not necessary for the body, those things that which can harm the body, any kind of parasital life which is there, all these things get eliminated.
Unikalność miodły indyjskiej, zwłaszcza gdy jest przyjmowana razem z kurkumą, polega na tym, że eliminuje wszystkie pasożyty, które mogą nam szkodzić.
Sadhguru, you said about <clears throat> Kalamana, his time is over.
Mówiłeś o Kalamanaarze.
So is that time a finite time for all of us?
Jego czas minął. Czy ten czas jest skończony dla nas wszystkich?
Because medically, there is so much of billions of dollars being spent on trying to extend our life.
Z medycznego punktu widzenia, tak wiele miliardów dolarów jest wydawanych na próby przedłużenia naszego życia.
So if we think that there is a finite time for everybody, so is this a wrong process of thought process to work on for research, or is it a futile research?
Czy jeśli dla każdego czas jest ograniczony, to czy jest to zły proces, w jaki sposób wykonywane są te badania, czy może te badania są bezsensowne?
See, if all these idiots live forever,
Jeśli wszyscy ci idioci żyliby wiecznie, co byś zrobił?
what do you do? If we really want to punish you,
Jeśli naprawdę chcielibyśmy cię ukarać,
let's say we won't give you a death sentence, we will give you a deathless sentence, you cannot die.
powiedzmy, że nie dalibyśmy ci wyroku śmierci. Dostałbyś wyrok nieśmiertelności i nie będziesz mógł umrzeć.
You will suffer much more than death sentence, isn't it?
Będziesz wtedy cierpieć bardziej niż dostałbyś wyrok śmierci.
Yes. <laughs> So, only a fool who is inebriated, either with money or hormones, thinks he wants to live forever.
Tylko głupiec, który jest upojony albo pieniędzmi, albo hormonami, myśli, że chce żyć wiecznie. Zrozum. Albo oślepiły go pieniądze,
Either money has blinded him, or his intelligence has been fully hijacked by his hormones.
albo jego inteligencja została całkowicie porwana przez jego hormony.
Such a fool wants to live forever.
Właśnie taki głupiec chce żyć wiecznie. W przeciwnym razie jest bardzo miło, że przychodzisz.
Otherwise, it's very nice that you come, you live a full-fledged life and you go gracefully, it's wonderful.
Żyjesz pełnią życia. I odchodzisz z godnością. To jest cudowne.
But we want to live a full life.
Ale musisz żyć pełnią życia.
What does a full life mean?
Co oznacza pełnia życia?
Full life does not mean 1,000 years.
Pełne życie nie oznacza 1000 lat.
Full life means everything that is there for a human being to explore, know and experience must happen in this life.
Pełne życie oznacza, że wszystko, co jest dostępne dla człowieka do zbadania, poznania i doświadczenia, musi się wydarzyć w tym życiu.
It's very important. A full-fledged life.
Jest to bardzo ważne, aby żyć pełnią życia.
So for this, how long can they live?
Więc jak tak długo możesz żyć?
People are investing billions of dollars.
Ludzie inwestują miliardy dolarów.
They don't have to. If they invest a couple of hours a day, we can make them live a full life.
Nie muszą tego robić, jeśli zainwestują kilka godzin dziennie. Mogą żyć pełnym życiem zarówno pod względem doświadczenia, jak i czasu.
In the sense, both in terms of experience and time. In terms of time, Because our birth has a relationship with
Nasze narodziny mają związek z cyklami Słońca i Księżyca.
the cycles of the sun and the cycles of the moon, so there are 9 celestial objects which have significant impact on our body.
Istnieje 9 obiektów niebieskich, które mają znaczący wpływ na nasze ciało.
Out of these, 3 of them are most important: the planet Earth, which provides material for our body, moon, which sets up certain basic cycles within our system, and the sun.
Spośród nich 3 są najważniejsze. Ziemia, która dostarcza materiału dla naszego ciała, Księżyc, który ustala pewne podstawowe cykle w naszym systemie, i Słońce. Wszystko jest tu napędzane Słońcem.
Everything here is solar powered. If one moves within you, these cycles are happening.
Jest to oczywiste, że te cykle zachodzą też w kobiecym ciele.
In a female body, it's very obviously happening. So if you look at the cycles, the lunar cycle is the shortest cycle that we have.
Patrząc na cykle, księżycowy jest krótkim cyklem.
There are other kinds of cycles, I will not go into the mathematics of it, but the largest cycle we can go into the solar cycle is 12.25 years long.
Są też inne rodzaje cykli, ale nie będę wchodził w matematykę. Największy cykl to cykl słoneczny trwający 12 lat i 4 miesiące.
So whole yogic process on one level is focused towards taking the body from a lunar cycle to a solar cycle.
Cały proces jogiczny na jednym poziomie skupia się na przeniesieniu ciała z cyklu księżycowego do cyklu słonecznego.
From a 28-day cycle, we want to slowly push this into a larger cycle where our cycles are 12.25 years.
Z 28-dniowego cyklu chcemy powoli przesunąć to do większego cyklu, w którym nasze cykle trwają 12 lat i 4 miesiące.
If that happens, the system becomes a total ease.
Jeśli to się stanie, dochodzisz do takiego stanu równowagi, że system staje się całkowicie łatwy fizjologicznie i psychologicznie.
Physiologically, psychologically, you come to such a state of balance. Normally we see that by our own experience, a human being breathes between 12 to 15 times per minute.
Zwykle możemy dostrzec to na własnym doświadczeniu, kiedy człowiek oddycha między 12 a 15 razy na minutę.
Is that the understanding? If you're breathing 15 times per minute, you're breathing 21,600 times per minute.
Jeśli oddychasz 15 razy na minutę, oddychasz 21 600 razy na dobę.
21,600 is not just an accidental number that you have arrived at.
21 600 nie jest przypadkową liczbą. 21 600 to liczba mil morskich obwodu biegunowego Ziemi.
21,600 is the number of nautical miles across the equator.
Czyli 21 600 podziałów obwodu biegunowego, ponieważ mila morska miała wyrażać jedną minutę szerokości geograficznej, która jest między jedną a drugą długością geograficzną.
And for every longitude that you have, between one longitude and the next longitude, the space is 60 nautical miles. This is considered as a minute.
Przestrzeń pomiędzy nimi wynosi 60 mil morskich.
Anybody who is an aviator or a navigator knows this.
Jest to traktowane jako minuta.
We call the space as a minute because that's 1 minute.
Każdy lotnik i nawigator o tym wie. Nazywamy tą przestrzeń jako minuta, ponieważ mila morska miała wyrażać jedną minutę szerokości geograficznej, a nasz oddech i cykle planety są bardzo ściśle z tym powiązane.
And our breath and the cycles of the planet are very closely connected. If we drop our breathing to 12 on an average, suppose by doing the right kind of practices, you bring your breath to 12, we say you will live up to 108 years of age.
Jeśli obniżysz oddychanie do średnio 12 razy, zakładając, że będziesz wykonywał odpowiednie ćwiczenia, możemy założyć, że będziesz żył do 180 lat.
If you drop your breath to 9, we say you will live up to 124 years of age.
Jeśli obniżysz oddech do 9, mówimy, że będziecie żyli do 124 lat.
If you drop your breath to 6, we say you will live up to 164 years.
Jeśli obniżysz swój oddech do 6, mówimy, że będziesz żył do 164 lat.
If somebody comes to a state where they come to a static breath, no breath for long periods of time, That means it's almost like you're hibernating and being reborn.
Jeśli ktoś dochodzi do stanu, w którym dochodzi do statycznego oddechu, czyli brak oddechu na dłuższy okres czasu, Oznacza to, że jest on w pewnym sensie w stanie hibernacji i odradzania się.
Such a person, we call him a nirmanakaya.
Taką osobę nazywamy nirmanakają.
That means he recreates his own body.
Oznacza to, że tworzy on własne ciało.
He goes into hibernation states and recreates his body.
Wchodzi w stan hibernacji i się odradza.
For him, we don't fix a time span.
Dla niego nie ustala się czasowego okresu.
It is his choice how long he lives.
To jego wybór, jak długo będzie żyć.
Till he has a certain purpose, he may live and he will die when he's well.
Może żyć i umrze, będąc zdrowy.
He will not die because of ailments, he will not die because of something, he will die when he is well.
Nie umrze z powodu dolegliwości. Nie umrze z powodu czegoś.
So,
Więc nie jest to rzecz absolutna.
this is not like an absolute thing.
Z nowo poznaną wiedzą na temat utrzymania naszego zdrowia, zanurzmy się głębiej w zrozumieniu, w jaki sposób powinno być mierzone prawdziwe zdrowie. Sadhguru wyjaśni nam teraz, co oznacza prawdziwe zdrowie.
The whole universe is a manifestation of five elements.
Cały wszechświat jest manifestacją pięciu elementów. Tak jest też z naszym ciałem.
So is this body. Out of these five, there are only four that you can really handle.
Z tych pięciu możemy naprawdę kontrolować tylko cztery.
Another one you just experience, it's the ambience for the other four.
Kolejnego po prostu doświadczasz. Jest otoczeniem dla pozostałych czterech.
So the earth, water, fire, air and the space.
Są nimi ziemia, woda, ogień, powietrze i przestrzeń.
So you only have to handle really four. Four ingredients, if they're functioning the way you want them, then everything about you will be great.
Dlatego musimy naprawdę zarządzać tylko czterema, aby funkcjonować tak, jak chcemy. Wtedy wszystko w nas będzie wspaniałe.
Out of these four, 72% of your water, your body is actually water, so is the planet.
Z tych czterech, 72% naszego ciała to woda. Tak samo jest z planetą, która ma taki sam skład jak nasze ciało.
The same composition of the planet you have in your body. About 12% is earth, about 6% is air, 4% is fire, the remaining is space.
Około 12% jest ziemi, około 6% powietrza i 4% ognia.
This is how it is looked at. If you master these four, even if you have a bit of control over these four, you will see miraculously you will generate health within the system.
Opanowując te cztery, reszta to tylko przestrzeń. Jeśli będziesz miał tylko trochę kontroli nad nimi, zobaczysz, że cudownie wygenerujesz zdrowie wewnątrz organizmu.
If you fail on this, then the next level of handling this is, nature has evolved certain things in the form of herbs and many things which are healthful to us.
Jeśli to się nie uda, to następnym poziomem radzenia sobie z tym jest natura, która wyewoluowała pewne rzeczy w postaci ziół oraz wiele pomocnych rzeczy, których możesz nauczyć się używać.
So we can learn to use them. If you fail in that, then you can create a psychological structure which will create health for you.
Jeżeli to się nie uda, możesz stworzyć strukturę psychologiczną, która przyniesie ci zdrowie.
If you fail in that, then you go for the chemical treatment.
Jeśli to zawiedzie, pójdziesz po lekarstwa.
If you fail in that, then you go for a surgery.
Jeśli one też zawiodą, pójdziesz na operację.
That's the escalation.
Bezpośrednia interwencja polegająca na przecięciu i włożeniu czegoś.
Direct intervention of cutting something, putting something, if nothing else you're capable of doing.
Jeśli nic innego nie jesteś w stanie zrobić.
See, health does not mean that just the medical parameters are okay.
Zdrowie nie oznacza, że tylko parametry medyczne są w porządku.
Health means you must feel a certain sense of wholeness.
Samo słowo zdrowie pochodzi od słowa całość.
The word health itself comes from that word whole.
Pewne poczucie całości.
A certain sense of wholeness, when you wake up in the morning, you are more alive than you are when you went to bed.
Kiedy budzisz się rano i czujesz, że jesteś bardziej żywy i czujesz się o 10 lat młodszy niż kiedy położyłeś się spać.
You feel 10 years younger than the time when you went to bed.
Jeśli tak się czujesz, to znaczy, że jesteś zdrowy.
If you feel like that, that means you're healthy. It is just that all the tests are showing you're normal, that is still not normal, because you have no experience of health.
A te wszystkie badania wykazują tylko, że wszystko jest w normie. Ale to wciąż nie jest normalne, ponieważ nie masz doświadczenia zdrowia.
So when you say experience, ultimately we have come here only to experience life, isn't it?
Mówiąc o doświadczeniu, w końcu przyszliśmy tu tylko po to, aby doświadczać życia.
Dlatego wiemy, że doświadczenie jest najważniejszym aspektem życia.
So we know that experience is the most important aspect of life. Now we are talking about the word experience in two different ways.
Mówimy o słowie doświadczenie w dwóch różnych kontekstach.
One is our experience of life itself, how profound and how wonderful it is, or how nasty and how unpleasant it is.
Jedno to nasze doświadczenie samego życia. Jak głębokie i jak wspaniałe jest, lub jak paskudne i nieprzyjemne.
So the pleasantness that we generate in the body, we call this as health.
Tak więc przyjemności, które generujemy w ciele, nazywamy w tej chwili zdrowiem. To jest przedmiotem dyskusji.
Right now, that is the object of discussion, I don't want to go further, but the same pleasantness, if it hits a higher pitch, we call it pleasure.
Nie chcę iść dalej, ale jeśli ta sama przyjemność uderza w wyższe tony, określamy ją również przyjemnością. Ale jeśli twój umysł staje się przyjemny, nazwałbyś to spokojem.
But if your mind becomes pleasant, you would call it peacefulness.
Jeśli staje się bardzo przyjemny, nazwalibyście go radością.
If it becomes very pleasant, you would call it joyfulness.
Jeśli twoje emocje stają się przyjemne, nazwałbyś to miłością lub przywiązaniem.
If your emotions become pleasant, you would call it love or affection.
Jeśli staną się bardzo przyjemne, nazwiesz je pasją.
If it becomes very pleasant, you would call it compassion.
Jeśli czujesz życiową energię i uczynisz ją przyjemną, nazywamy to rozkoszą.
If your very life energy, if you make it pleasant, we call it bliss. If it becomes very pleasant, we call it ecstasy.
Jeśli stanie się to bardzo przyjemne, nazywamy to ekstazą. To jest to, czego człowiek szuka cały czas.
This is what a human being is seeking all the time.
Chce przyjemności wewnątrz.
He wants pleasantness inside. Well, if your surroundings become pleasant, we call it success.
Jeśli twoje otoczenie staje się przyjemne, nazywamy to sukcesem. To jest to, czego każda ludzka istota szuka przez cały czas.
This is what every human being is looking for all the time.
Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw komentarz i napisz, co o tym myślisz. Nie zapomnij udostępnić go znajomym. I subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej takich treści.